Czekałam całą noc tak naprawdę. Co jakiś samochód przejeżdżał koło domu, to ja wyglądałam, czy już Mariusz wraca, ale wewnątrz gdzieś czułam już taki niepokój straszny, że coś się dzieje złego, bo taka sytuacja nie zdarzała się nigdy, żeby on wyszedł i żeby on nie wracał, jak on powiedział, że zaraz będzie w domu. To dla mnie to jest bardzo bolesny dzień. Pamiętam, jak szykowałam się do pracy na godzinę dziesiątą i on przyszedł do mnie. Powiedział mi, że rozstał się kolejny raz ze swoją dziewczyną. W ogóle to, jak zastałam mieszkanie Mariusza, wzbudziło we mnie już taki niepokój, że on się tak by nie zostawiłby tak mieszkania. W każdym pomieszczeniu, czy to była kotłownia, czy to była spiżarka, było zapalone światło, panował straszny nieład. Drzwi w jednym pokoju były ściągnięte z haka, położone obok. Mariuszowa bluza, w której on pojechał odwieźć Klaudię, leżała na środku podłogi w jednym z pokoi, powiązana na słupy cała. Moim zdaniem musiało się stać tam coś złego Mariuszowi, ponieważ jestem w stu procentach przekonana, znając Mariusza od dziecka, jak się zachowywał, jaką więź mieliśmy między sobą i jaki on w stosunku do rodziny, to wiem, że jeżeli on by żył, to on by do tej pory wrócił. Musiało się wydarzyć wtedy coś złego tam. Odkąd zaginął, obiecałam sobie, że wszystko zrobię, żeby go odnaleźć. I moim największym marzeniem jest tylko dowiedzieć się prawdy, gdzie on jest.